Małgosiu, w ostatnich odcinkach omawialiśmy wibracje poszczególnych miast. Wiemy doskonale już z Twoich wykładów, jak wibracje poszczególnych nazw firm czy produktów wpływają też na nasze życie. A dzisiaj może zajmiemy się, co z tą Polską? Takie pytania były widzów, więc może opowiesz nam o losach Polski, jakie były nazwy wcześniejsze, jakie są teraz obecne i jak na nas wpływają.
Jest to temat bardzo szeroki, ponieważ każda z nas, tutaj rozpisaliśmy Państwu trzy nazwy, które są dzisiaj w obiegu, ma swoją zawartość i ona nie jest łatwa dla tego kraju.
To są teraz te aktualne, prawda?
To są te, które są w tej chwili w użyciu i skróty poprzedniej formacji i dzisiejszej formy nazwy naszej, gdzie każda z tych szczytówek na trójkącie jest słaba. Nie ma tu ani jednej takiej silnej, niosącej energii. W nazwie, którą dziś w tej chwili używamy, Rzeczypospolita, mamy 13 z 14 na szczycie, czyli duże straty finansowe, ekonomiczne spowolnienia. Mogą być konsekwencji rzeczy nieprzewidzialne. Trzynastka z jednej strony uczy nas szacunku do prostej pracy, a z drugiej strony uczy nas działania metodycznego, planowanego.
Dla żadnej firmy nigdy nie ustawia się takiej nazwy, która niesie ryzyko strat. Tym bardziej dla państwa. Nie można przewidzieć, co ona przyniesie na przyszłość, ale możemy powiedzieć, co jest w tym momencie w tej nazwie zawarte. Jest w środku jedna opieka sił wyższych na samym początku tej nazwy i druga opieka sił wyższych w ostatnich dwóch literach. Do trójkąta liczymy 9 pierwszych liter każdej nazwy, o ile ta nazwa nie jest krótsza. W Rzeczypospolitej mieszczą się dwa trójkąty artystyczne. Jest to błogosławieństwo zesłane radości, to jest ułatwienie. Niestety nagromadzenie trzynastek wewnątrz w tym trójkącie jest ogromne. Mają tu Państwo do czynienia z taką linią 5 trzynastek jednocześnie i później dochodzi jeszcze szósta. Sama nazwa w sobie nie jest mocną nazwą. Na pociechę jest to, że jest ona pod opieką sił wyższych, że możemy liczyć na wsparcie bez względu na to, jaka jest nasza wiara, jakie są nasze przekonania. To miłość, która gdzieś w głębi płynie i karmi to życie, w tej nazwie jest obecna. Powiem tak, nie jest łatwą karmą być Polakiem. Pamiętam, że podglądowo też się pojawiały jakieś
Trudności.
trudności z przeszłości, tak to ładnie ujmę.
Tak, interesuję się trochę historią, nie tylko ustawieniowo, ale też trochę czytam i mam takie wrażenie, że jako naród mamy taki problem, wydaje mi się, taki z uznaniem naszej sprawczości, a jesteśmy w takim ruchu ofiary, że jesteśmy cały czas pokrzywdzeni, że zawsze coś z zewnątrz przychodzi. To pierwsza wojna światowa, druga, wcześniejsze rozbiory Polski. Jesteśmy w tym ruchu ofiary. I być może nie możemy stanąć do naszej sprawczości. To, co kiedyś było, tak? Jak słyszę teraz polityków, którzy zapierają się, że kiedyś, to są już stare dzieje, prawda? Ale dużo się o tym pisze, o handlu niewolnikami przecież, prawda, że bursztynowy szlak to nie tylko szlak bursztynu, ale również i niewolników do Cesarstwa Rzymskiego. Tutaj jakoś mamy chyba z tym trochę jeszcze problem.
To prawda. <laughs> Dwa potężne targowiska to Praga, drugie to Wineta, czyli dzisiejszy Wolin. Energia, która pozostała po bursztynowym szlaku, ale to może przeniesiemy ten temat i rozszerzymy go przy nazwach historycznych dla Państwa. Natomiast w nazwach dzisiejszych najważniejszą nazwą Rzeczypospolita jest z jednej strony odnalezienie radości z życia, bo do tego służy błogosławieństwo. Bez względu na to, co to dla nas znaczy, jest to osobista sprawa człowieka i bez względu na to, jakie są nasze wierzenia. Zaś kłopoty, które, tak jak powiedziałeś, sprawiliśmy sobie, bo karma to konsekwencja naszych czynów.
Dokładnie.
A więc tutaj płacimy za rodowe i za nasze prywatne wcielenia, w których mieliśmy do czynienia z życiem kosztem pracy innych ludzi, a także z pracą w bardzo niedocenianym, niewolniczym systemie. I takie doświadczenia mamy gdzieś ze sobą, dlatego też w takiej systematyce przyszło nam żyć. Dodatkowe dwie karmy, które tutaj się pojawiają, to jest szesnastka. Szesnastka to są oszustwa. To jest oszustwo towarzyszące miłości, ponieważ jest to karma pracy, połączona w tym pionie z karmą rodziny. Trzynastka jest tuż poniżej, a więc te oszustwa będą dotyczyły także spraw majątkowych, zarobkowych. Bardzo ważną rzeczą przy szesnastce jest nauka wyboru odpowiedniego partnera, co dotyczy wszelkich relacji, nie tylko relacji rodzinnych. Jest to delikatna karma w tym układzie, ale istnieje i jest ważna. I pojawia się 26 jako duża, prosta karma, która z kolei mówi o tym, co wspominałeś w kontekście wojen, o dbaniu o swoje ciało. Więc dbaniu o aparat ruchu, o zdrowe jedzenie, odpowiednie odżywianie się, każdy względem tego, w co wierzy. Ale zadbanie o te dwa aspekty jest też częścią doświadczeń wspólnych dla wszystkich ludzi, którzy biorą udział w życiu pod tym sztandarem, pod sztandarem Rzeczypospolitej.
Czyli patrząc na te wykresy, chyba najlepiej wychodzi nazwa P.
Dawna <laughs> PRL, tak.
Tak.
Proszę Państwa, ten skrót Rzeczpospolita Polska daje nam szesnastkę właśnie z siódemki, czyli samotność, poczucie izolacji, odosobnienia, niezrozumienia. Jednocześnie siódemka to także rozwój osobisty, rozwój duchowy, modlitwa, medytacja. Szesnastka nadal będzie nas uczyła wartości rodziny i nadal będzie nas uczyła wyboru odpowiedniego partnera w życiu. Natomiast w skrócie PRL na szczycie tego skrótu stała jedynka, czyli idea, która służyła czyimś celom, została spełniona, ponieważ jedynka jest wibracją, która zapewnia spełnienie jakiejś idei.
Po czym wchodzi trójkąt artystyczny, gdzie budzi się komunikacja, czyli po pewnych przeszkodach, samotności, izolacji, w tamtym skrócie przyszła wiosna i przyszło odnowienie, zaszło błogosławieństwo. Ciekawą energię nosi nazwa Polska, nazwa obiegowa, pospolita, skrótowa, powszechnie używana przez nas wszystkich.
Taka skrótowa. Ta.
Ma czystą siódemkę z szesnastki na szczycie, podobnie jak skrót RP. Posiada dwie małe triady artystyczne, potężną wibrację mistrzowską 44 wewnątrz. Rzeczypospolita także posiadała wibrację mistrzowską 33,99. Mamy tutaj nagromadzenie trzynastek podobnie jak w Rzeczypospolitej. To są cztery wibracje karmiczne, trzynastki i jedna szesnastka na krótką nazwę. Powiedziałabym, że jeśli chodzi o karmę, jest to na bogato. I to jest <laughs> dokładnie to, co sugerowałeś.
Mamy co robić.
My po prostu powinniśmy sami ze sobą uczciwie rozmawiać o naszej historii rodu. Skąd pochodzimy, dlaczego nasi dziadkowie, pradziadkowie musieli wyjechać, co się działo tak naprawdę między wujkiem a ciotką, bo takie proste, rodzinne historie, sytuacje, które dotykają nas osobiście. Jeśli tutaj wprowadzimy przebaczenie, jeśli będziemy w stanie z perspektywy spokojnie mówić o historii rodowej, to się cała historia narodu także będzie delikatnie rozpuszczać w napięciach i tworzyć nową jakość.
Ale nie trzeba daleko sięgać, przecież teraz popatrzmy, jak mamy podzielone rodziny, prawda? Co się dzieje między mamą a tatą, między rodzeństwem a rodzicami, jeśli wchodzą sprawy religijne czy sprawy polityczne.
Tak, to prawda.
Mam takie wrażenie, jakbyśmy mieli teraz takie apogeum tego.
Jest napięcie bardzo silne w ludziach, w emocjach ludzkich. Idea, przekonanie, wierność idei stoi naprzeciwko sercu. Pytanie jest do nas samych i pytanie dotyczy tylko naszego wyboru, osobistego wyboru. Czy naprawdę znaczenie ma to, że mój brat, siostra ma inne poglądy polityczne, że uprawia inną religię niż ja, że ma inne mniemanie o świecie. Tak jak my dziś rozmawiamy. Może warto zostawić to za sobą i porozmawiać o rzeczach prostych, o tym, jaka herbata nam smakuje?
Jakie życie jest piękne, jak pięknie pachnie morze.
Tak. <laughs> Jak pięknie rano śpiewały dziś ptaki.
O tym, co nas łączy.
Mam takie wrażenie, że od setek lat mamy takie kopiuj wklej, co pokolenie, tak? Te podziały, targowica, tak? Przecież i różnego rodzaju inne trudne sytuacje nasze rodowe, prawda?
Tak, zdarzają się bardzo silne podziały. Jeśli chodzi o skrajności, też zdarzają się w jednej rodzinie. Każdy z nas dąży do jakiegoś dobra, w które wierzy.
Wielokrotnie się mówi, że nas Polaków łączy to już taka totalna, w cudzysłowie powiem, apokalipsa, tak? Czy to też można z tego zerknąć, można z tego wyczytać?
Przy nagromadzeniu tak dużym czwórek w programie, w momencie, kiedy jest bardzo silne ciśnienie z zewnątrz, czyli obwarowanie, wtedy w ludziach budzi się potrzeba zrobienia czegoś, co zmieni rzeczywistość. I wtedy faktycznie następuje taki proces uzdrowienia. On nie zawsze jest ładny. Potem po latach okazuje się, że on nie zawsze był taki czysty, taki prosty, jak myśleliśmy w momencie, kiedy on się dokonuje. Czasami jest głośny, czasami jest cichy, ale jest w nas potrzeba oczyszczania podwórka, które jest za ciasne. Potrzeba znalezienia wyjścia dla siebie, dla naszych dzieci. Tak naprawdę najczęstszym motorem działań, przewrotów jest przyszłość dzieci. Co my możemy swoim dzieciom dać i co możemy zostawić dla naszych dzieci, ponieważ większość rodziców myśli jednak z nadzieją, patrząc w przyszłość, żeby moim dzieciom było lepiej.
I mam takie wrażenie, w sobie, że jest takie ciche dążenie do wolności.
Jest. Jest dużo osób, które wracają do historii, do tej struktury, która wiąże się z ich rodem. Ja mam bardzo dużo ostatnio pytań o to, które nazwisko przywrócić, ponieważ ludzie się ukrywali pod nazwiskami za czasów komunistycznych i wracają do nazwisk herbowych, rodowych, z reguły.
Pod pseudonimami się przecież ukrywali, tak?
Tak, oczywiście. A więc po tych 70-80 latach, gdzie nazwisko było ukrywane, nagle są 4 babcie, 4 dziadków, jest kilkanaście czasami nazwisk, czasami kilka do wyboru. Takie bratanie się z przeszłością, z historią, to jest szacunek dla przodków. I z tego szacunku dla przodków płynie do nas wsparcie.
Bardzo ciekawą nazwą jest nazwa angielska. Ona też jest siódemką na szczycie, tak samo jak polska. Nie ma szesnastki, ma 43. Niestety to 43 to jest uwikłanie polityczne. To jest bardzo trudna wibracja, jeśli chodzi o energię dla dużej instytucji, takiej jak kraj. Polityka dla osób jest tutaj niewskazana, a w naszym przypadku, kiedy rozpatrujemy nazwę państwa, nie da się uniknąć polityki. Jest to pewna część, pewna gra na życie. Dodatkowo w środku, owszem, dwa błogosławieństwa w postaci małych triad artystycznych. Porównanie między Polską a Poland jest bardzo podobne. Jest właściwie ta sama liczba wibracji karmicznych, z tym, że szesnastka się tu pojawia w innym ustawieniu. Właściwie pomimo tego, że mamy do czynienia z dwoma różnymi językami, to energetyka tych nazw jest prawie bliźniacza, bardzo, bardzo bliska. Z tym zastrzeżeniem, że w ustawieniu siódemki z szesnastki rodzina i relacje rodzinne są aspektem najważniejszym i najtrudniejszym do przepracowania, zaś w anglojęzycznej wersji polityka jest najtrudniejszym aspektem, największym do stworzenia nowej jakości. Tak to funkcjonuje.
A zobaczmy teraz nazwy z przeszłości.
Może za chwilkę pokażemy Państwu, jaki mamy dorobek naszych przodków i co za tym idzie, co zostało w nazwach archaicznych i historycznych w innych wiekach przestrzeni, które przeżyli nasi pradziadowie. Dziękujemy za uwagę i życzymy Państwu wiele okazji do tego, aby przy pięknej, nadchodzącej, radosnej
Aurze letniej
aurze letniej znaleźli Państwo czas dla dzieci, rodziny, osób starszych w rodzinie i abyśmy wszyscy odnaleźli wiele przyjemności i miłości, żeby jak najwięcej z siebie zdjąć tej szesnastki jako karmy i
i pojednania rodzinnego.
tak, i aby z tej prostej energii, która płynie z bycia w rodzinie, żeby z tej energii w sercu ludzkim płynęła miłość do najbliższych, a potem do innych.